Witam. Dzisiaj chciałem zacząć od pozdrowień, a więc pozdrawiam Cię, Bartuś. Fajnie, że oglądasz i Ci się podobają te filmy. Także dzisiaj, Bartuś, będziemy pokazywać takiego dosyć ciekawego grzybka. Ponoć bardzo rzadki. To jest orzechówka mączysta. Już go tu zbliżymy. Wyrasta na olszach, leszczynie. Kolor taki cynamonowy. O, ciężko. O, będzie można go pokazać. Także na przykładzie dłoni będzie widać, jaki on jest wielki. Więc nie jest wielki. Takie, można powiedzieć, 1,5 cm owocniki. Te duże. Tu też pokażemy takiego. O. Właśnie ponoć jest bardzo rzadkim grzybem. Jest bardzo dobrze, bardzo mocno odporny na mróz. Znaczy bardzo odporny na mróz, także jemu nic nie zaszkodzi. Orzechówka mączysta. Tak wygląda, tu mamy jeszcze jeden. A to się udało znaleźć podczas <clears throat> spaceru. Już zacząłem szukać świerkówek. Ale jeszcze chwilkę. Tak to w każdym razie wygląda ten grzybek. Taki cienki. W sumie można by porównać do takich małych purchaweczek. Ponoć rzadki. To jest moje pierwsze stanowisko, jakie znalazłem. Ale może nigdy się za nim nie rozglądałem, tak szczerze powiem. Także Bartuś, pozdrawiam serdecznie i zbieraj, czy oglądaj te filmy, ucz się, może coś więcej, może znajdziesz jakiś taki rzadki, którego mi się nie udało znaleźć. Pozdrawiam.